Szanowni Państwo, jak Państwo widzicie, nie jestem dzisiaj w berecie, jestem w typowym stroju słowiańskim. Tak chodzili Słowianie. To jest zwykła koszula słowiańska, oczywiście z opaską. Ta koszula słowiańska jest szyta przez prawdziwych Słowian. Dlaczego przez prawdziwych Słowian? Otóż ta koszula musi mieć odpowiednie kąty, odpowiednie szwy, gdyż jest to zarazem koszula energetyczna. To nie jest od tak sobie zwykła koszula. Dlatego macie przyjemność zobaczyć strój słowiański męski. Tak chodzili nasi pra, pra, pra przodkowie ubrani kiedyś, tak chodzili do boju, oczywiście w stroju jeszcze rycerskim, ale tak chodzili na co dzień między swoimi ludźmi. W tej opasce jest nitka srebrna, która powodowała, że nasz mózg po prostu pracował bardziej elegancko, bardziej sukcesywnie i rozsiewał po prostu dobroć wśród Słowian. Obiecałem Państwu, że zrobię Wam dzisiaj dragi. Co to są te dragi? Jak żeście Państwo widzieli, zrobiłem i pokazałem Wam, jak obiera się, jak się pobiera sok z brzozy. A teraz chcąc zrobić dragi, o których wspomniałem, że Mohamed Ali wysiada, jeżeli Polak to wypije, więc chcę Wam po prostu to pokazać. Otóż bierzemy jęczmień. Przykładowo dwie garści jęczmienia i ten jęczmień prażymy. Prażymy go nie tak, żeby on był aż czarny, tylko prażymy go do tego, aby był gorący. Gorący, aby wydzielił swój zapach. Jeżeli Państwo już poczujecie zapach takiego chlebka jęczmiennego, wtedy po prostu bierzecie ten jęczmień prażony i wsypujecie do słoja. Ja to się postaram Państwu pokazać w miarę możliwości. Wsypujemy ten jęczmień sprażony do słoja, bo nie tylko sam jęczmień daje potęgę i energię u ludzi. Muszę Wam powiedzieć, że taki napój bardzo często pili Słowianie. Otóż pili go przeważnie przed walką, dlatego że stawali się tytanami, stawali się prawdziwymi wojownikami. Lechici to byli wojownicy, dla których słowo Lechia i Lechici było świętym. Jeżeli ruszali do boju z okrzykiem Lechita, to wrogowie na samą myśl po prostu od razu uciekali. Dlatego postaram się Wam odtworzyć ten napój dragowy, teraz to nazywają dragi, który kiedyś pijali nasi Słowianie. Wsypałem jęczmień, proszę zobaczyć, nawet słój zaparował. Do tego Słowianie dodawali suszonych jabłek. Zwykłe polskie suszone jabłka. Oczywiście nie te z chemią, nie te gdzieś tam z sadów wielkotowarowych, tylko jabłka takie, jak po prostu rosną w domowych, przyogrodowych sadach. Takich jabłek. Na taki słój dziesięciolitrowy dajemy w granicach dwie garście jęczmienia i około dziesięciu garści jabłek.
Suszonych zaznaczam z sadów takich tych naszych polskich, nie z sadów pryskanych, nie z sadów, można powiedzieć, wielkotowarowych, wielkoobszarowych, jakbym to określił. Jak wsypiemy tam parę garści tych jabłek, wtedy bierzemy tą naszą oskołę z brzozy albo sok z brzozy, jak wolicie to nazwać, i jeszcze trochę jabłek dodamy. Będzie bardziej silniejszy, będzie bardziej skuteczniejszy na tych naszych polskich wojowników. Oczywiście ten napój polecam również kierowcom, ponieważ po wypiciu takiego napoju po prostu kierowcy stają się bardziej wytrzymali. Ich umysł jest rozjaśniony, a y, wzrok bardziej ostry. Już nasypaliśmy jabłek, wsypaliśmy podprażoną, podprażony jęczmień, wsypaliśmy jabłek, jeszcze tych jabłek dodam, bo to bardziej będzie, będzie bardziej skuteczny. Jak nasypiemy tego, o, teraz już powinno wystarczyć. I do tego wlewamy tą naszą oskołę. Państwo widzieliście, jak pobieram tą oskołę na tych brzozach i teraz wlewamy do tego dziesięć litrów tej naszej oskoły, czyli tego soku z brzozy. I to, szanowni Państwo, będzie stało wszystko czternaście dni. Nie będzie to hermetycznie zamknięte, aby nie nastąpiła fermentacja. Będzie to następowała fermentacja w cyklu otwartym. Mamy pięć litrów już wlane. Drugie pięć litrów wlewamy. To jest może dziwne, co ja robię, ale tego nikt Państwu nie pokazał i nie pokaże. Dlatego musicie uwierzyć mi na słowo, że ten napój jest po prostu napojem bogów, gdyż jest to napój, który dodaje nam energii, bo sama ta woda, sam ten sok, ta oskoła, to jest to bomba witaminowa, to jest stokrotnie silniejsze, powtarzam, stokrotnie silniejsze jak te owoce kiwi, którymi tak się wszyscy zachwycamy, którzy nie rosną w Polsce. Wlaliśmy, szanowni Państwo, dziesięć litrów tej naszej oskoły. Teraz to ładnie zamieszamy. O, tak, żeby to się wszystko ładnie połączyło. To wszystko zacznie teraz tą cichą fermentacją pracować i po dwóch tygodniach oczywiście przykryjemy korkiem. Jak nie mamy korka, możemy przykryć zwykłym papierem, ale ja mam korek, więc przykryję korkiem, nie wciskając go za bardzo, gdyż może następować lekka fermentacja w cyklu otwartym. I to jest ten napój bogów, napój gladiatorów, napój dla kierowców, napój wojowników Słowiańskich. Napój wojowników, którzy byli nie do pokonania. Dlatego zachęcam was. Mamy teraz możliwości. Ja tu nic nie ukrywam. Róbcie to. A tako, jak, a, jako anegdotę powiem wam jeszcze jedną bardzo, bardzo ciekawą rzecz. Mieszkając kiedyś na wsi, zawsze w marcu mężczyźni chodzili, pobierali ten sok. Do czego go pobierali? Ponieważ, jak wiecie, zawsze zaczynały się zabawy na wsi, majówki tak zwane. Robili ten napój, a później szli na tą zabawę, na tą majówkę. I na tej majówce oczywiście było potężne mordobicie. I co? Wszystkie sztachety w płotach były powyrywane, gdyż tak się wszyscy ci chłopi okładali. A dlaczego się okładali? Byli nie do pokonania. Otóż dlatego, że pili tą oskołę, ten napój, nasz polski napój, słowiański napój, którzy pili wojownicy przed bitwą i którym ja osobiście polecam, polecam jako napój bogów dla wszystkich Słowian, wszystkich kierowców, wszystkich Polaków i wszystkich tych, którzy wierzą w rzeczy, które są niemożliwe, a jednak są możliwe. Dziękuję bardzo. Państwo, jak zwykle zapominam zawsze coś dopowiedzieć. Ja mam zawsze już sklerozę. Otóż ten napój nie tylko pili mężczyźni, ale piły go również kobiety. A po co piły kobiety? Otóż były bardziej zadziorne, to jest raz, jako Słowianki, były również bardziej odporne, więcej rodziły, nie bały się niczego i nikogo. Jak mężczyźni wojownicy wychodzili na wojnę czy na jakieś potyczki, kobiety broniły swojego osiedla, broniły swojej osady, pijąc właśnie też tą oskołę, właśnie w ten sposób robioną. Kobiety przestały się bać. A co teraz mamy? Kobiety się wszystkiego boją, gdyż nie czują się bezpieczne nawet w przypadku, jak mają obok siebie mężczyznę ze znakiem zapytania. Dziękuję.